Panie profesorze, twierdzi pan, że inflacji już w Polsce na świecie nie będzie?
Tak? Stawiam taką śmiałą tezę, a ją popieram tym, że coraz większy jest obrót bezgotówkowy, coraz więcej pieniędzy jest rejestrowane, na, obrót pieniężny jest rejestrowany na, na komputerowych kontach i chociaż rośnie również obrót gotówkowy, ale znacznie szybciej rośnie obrót bezgotówkowy, a ten obrót bezgotówkowy pozwala nam e, oszacować zapotrzebowanie na pieniądz w najbliższych dniach, tygodniach i to wystarczy, żeby po prostu popyt równa się podaży, czyli nie będzie, nie będziemy zaskakiwani tym, że nie wiemy, co robić. Rada Polityki Pieniężnej nie wie, co robić, bo gwałtownie wzrósł na przykład nie wiadomo skąd popyt na pieniądze. Ponieważ znamy ten obrót, komputerowo go oceniamy zawsze, no to tak jak w przewidywaniu pogody. Mamy coraz lepsze dane o pogodzie zbierane z przeszłości i w ostatnich dniach. W związku z tym możemy bardzo dobrze przewidzieć prognozę pogody na jutro czy na pojutrze.
Czyli na przykład <clears throat> wzrost płac, gwałtowny, e, wzrost gwałtowny popytu nie będzie wpływał już na inflację, tak jak kiedyś?
Aha. Ale proszę zauważyć, że ten wzrost płac gwałtowny pojawia się często jako rezultat inflacji, bo tutaj nie wiadomo, co jest przyczyną, a co jest skutkiem. Bardzo często jest to mylone, prawda? Ekonomia to jest zamknięty układ, gdzie wszystko zależy od wszystkiego. I ktoś może przerwać ten układ zamknięty, zrobić układ otwarty, mianowicie, że musi być gwałtowny wzrost płac, dlatego że my czujemy się oszukiwani na rynku obecnie. Ale jeżeli to wszystko jest robione w ten sposób, że my wiemy o obrocie pieniężnym maksymalnie dużo, na przykład w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach, to wtedy potrafimy właśnie stosunkowo wystarczająco dla praktyki dokładnością oszacować zapotrzebowanie na pieniądz. Jak wiemy popyt na pieniądz, to wtedy popyt równa się podaży i inflacji dużej, dużej, na przykład tej dziesięcioprocentowej albo bliskiej dziesięciu procent nie będzie. Ja twierdzę, że nie będzie, że to już i ostatnie dziesięć lat to potwierdza moją tezę. Pan spojrzy, pan redaktor, to rzeczywiście w krajach rozwiniętych nie było wielkiej inflacji w ostatnich dziesięciu latach, mimo tak zwanej quantitative easing, czyli luzowania ilościowego. Pieniędzy się pojawiało coraz więcej, ale te coraz więcej pieniędzy to nie są takie pieniądze rzucane z helikoptera w gos-, do gospodarki, na gospodarkę, tylko to są pieniądze, które są trzymane na komputerowych kontach, żeby e, nigdy nie było tak, że e, centralny bank nie ma pieniędzy do gry. One są trzymane i wtedy uruchamiane, kiedy jest potrzeba.
Rozumiem, że pana scenariusze są dla krajów rozwiniętych, czy wysoko tak. rozwiniętych. Aha. Nie dla takich krajów jak na przykład e, Zimbabwe czy Wenezuela w tym momencie.
Bardzo słusznie, bardzo słusznie. Uwaga, bardzo słuszna. Wenezuela przeżywa ogromny kryzys, Zimbabwe również, ale w krajach rozwiniętych, gdzie oczywiście jest ten obrót pieniężny w miarę mm, przewidywalny. On nie, nie, nie może się zmieniać gwałtownie. Zauważmy taką rzecz, że mała inflacja, ta trzy, cztery, może nawet pięcioprocentowa, ona jest dobra, bo ona reguluje ceny, ceny nowości idą do góry, a ceny rzeczy starych e, są usuwane z rynku, bo nie idą do góry albo relatywnie tanieją. Tutaj Zimbabwe jest i Wenezuela są przykładem krajów, które z uwagi na wiele kłopotów, głównie politycznych, no, gospodarka jest spędzona, ta inflacja to, to jest absolutnie in, inna opowieść. To, to tego nie dotyczy, moja, moja wypowiedź tego nie dotyczy. Moja wypowiedź dotyczy krajów, którym obrót bezgotówkowy jest stosunkowo duży, na przykład siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, a w Wielkiej Brytanii jest dziewięćdziesiąt siedem procent, a tylko trzy procent jest załatwiane obrotu przez, za pomocą banknotów i monet. W związku z tym to, to się sprawdza. No i ostatnie dziesięć lat od e, kryzysu Lehman Brothers pokazuje, że to, ta teoria jest, praktyka potwierdza tą teorię.
Narodowy Bank Polski ma takie motto. Aha. Myślę, że teraz też to motto ma. Strzeżemy wartości pieniądza. No więc pytanie jest takie, jaka będzie rola Banku Centralnego, skoro, jak pan mówi, nie ma czego strzec, ta wartość pieniądza będzie gwarantowana przez to, że mamy obrót bezgotówkowy.
No to nie jest tak dokładnie do końca, prawda? E, nie chodzi nie tylko, rola banku centralnego nie polega tylko na tym, żeby e, pilnować stopy procentowej, mhm. prawda? Ale generalnie rozwój gospodarki. Ten rozwój gospodarki, e, generalnie gospodarka staje się coraz bardziej skomplikowanym mechanizmem, gdzie mamy coraz więcej regulacji, coraz więcej uzgodnień i tak dalej. I w związku z tym e, to rola banku centralnego nie spadnie. Natomiast rola banku centralnego rozumiana jako ten, który wyznacza wysokość stopy procentowej, oczywiście w moim odczuciu spada. Ja nawet w mojej pracy pokazałem, że to można wyliczyć, ile, jaka powinna być stopa procentowa. Z tego właśnie równość popytu i podaży. A ponieważ popyt na pieniądz możemy teraz oszacować z uwagi na duży udział obrotu bezgotówkowego na komputerach, więc to jest, się zmienia istota rzeczy. Istota rzeczy, która nas przez dziesięciolecia prześladowało to widmo wielkiej inflacji, że to przyjdzie hiperinflacja, stracimy wszystkie nasze dochody, będzie tragedia ekonomiczna, kryzys, wielki kryzys na przykład lat trzydziestych ubiegłego wieku i tak dalej. To w tej chwili w moim odczuciu nie grozi. Naprawdę mamy coraz więcej informacji o popycie na pieniądz i potrafimy tym zarządzać odpowiednio podażą pieniądza, żeby popyt równał się podaży.
Pana teoria działa także w drugą stronę, to znaczy, że e, mówi pan, że nie będzie inflacji.
Wielkiej.
Dobrze, to czy w takim razie nie będzie też deflacji?
A, tutaj jest bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za tą. Oczywiście właśnie między innymi chodzi o to, żeby nie, nie wpędzić gospodarkę w deflację. My przeżyliśmy tą deflację, prawda, niedawno, kilka lat temu i w Polsce bardzo ciężko z tego wychodziliśmy. Były, pan, pan na pewno, pan redaktor pamięta, że były powiedzieć, to będzie jeden, dwa miesiące, trzy miesiące maksimum. W rzeczywistości trwało znacznie dłużej. I e, deflacja jest bardzo e, no, negatywnie oddziaływuje na gospodarkę. Oczywiście ona jak gdyby wywraca wszystkie, wszystkie reguły gry w gospodarce, prawda? Spada, wtedy w ogóle wszystko staje się jak gdyby w drugą stronę, odwrócone. No więc to oczywiście między innymi to będzie wielka, wielka rola Rady Polityki Pieniężnej.
W ogóle e, tych ludzi, którzy sterują gospodarką, żeby tej gospodarki nie wpędzić w deflację. To jest absolutnie bardzo, bardzo istotny problem. Ja tego nie twierdzę, że nigdy nie będzie deflacji, to tego nie powiedziałem. Natomiast twierdzę, że nigdy w przewidywalnej rzeczywistości, w przewidywalnej przyszłości nie będzie wielkiej inflacji. Zakładając oczywiście, zakładam, że no jak jest takie znane powiedzenie na pewno panu redaktorowi, redaktorowi, e, głupota ludzka i miłosierdzie boskie są nieograniczone. Oczywiście członek, członkowie Rady Polityki Pieniężnej kiedyś mogą podjąć jakieś błędne decyzje, absolutnie wywołać jakiś kryzys, ale jestem głęboko przekonany, że oni tego nie zrobią, ponieważ oni są otoczeni coraz większą masywem, napływem informacji o potrzebach gospodarki, o zapotrzebowaniu na pieniądz, o popycie na pieniądz i w związku z tym te decyzje są coraz bardziej wyważone, coraz bardziej podbudowane danymi z przeszłości, z ostatnich dni, tygodni, ostatnich miesięcy i to, to, to działa, to zresztą widać.